Mottem przewodnim złazu, na którym jesteśmy, są słowa Idea jest w nas. Zależy nam na tym, żeby na nowo odkryć i przedyskutować te najważniejsze kwestie, z którymi bardzo często mamy problemy albo nad którymi się zastanawiamy. Tematy zostały tak dobrane, żeby poruszyć te najważniejsze kwestie, z którymi bardzo często instruktorzy miewają jakieś trudności, problemy, zarówno jeżeli chodzi o nich, zarówno jeżeli chodzi o pracę wychowawczą, którą prowadzą w jednostce i w jednostkach, ale również o takie tematy duże, gdzie chcemy brać odpowiedzialność za jakąś przestrzeń publiczną, tak żeby harcerstwo miało wpływ na rzeczywistość jak największą.
Zawody sportowe na Złazie były w kilku konkurencjach. Najwięcej chętnych było na piłkę nożną. Łącznie wystartowało dziesięć zespołów, dziesięć chorągwi z całej Polski. Rozgrywane też były zawody w ping-ponga, w szachy, w pływaniu oraz w biegach. No i w strzelaniu oczywiście. Strzelanie mamy na Złazie przez cały czas. Każdy, każdy, każda osoba, zachęcamy każdy, każdego uczestnika złazu do tego, aby e, przynajmniej oddał kilka strzałów. Myślę, że e, zawody e, w jakiś sposób odzwierciedliły e, zaangażowanie chorągwi. To kto jak się zorganizował, kto jak, jak szybko dotarł na miejsce, kto jakie miał chęci do tego, aby wystawić jak najmocniejszy skład.
Bardzo mi się podoba ta funkcja, czuję się na niej rewelacyjnie. I hasło żyję pełnią, to się tak czuję jako komendant. Mam w sobie ogromną radość i wielki pokój serca, że mogę być komendantem i czuję, że to jest to, co robię, co mi się podoba. Nie wiem, czy to robię dobrze, czy nie i niech inni oceniają, ale mi się to na maksa podoba. Dla mnie harcerstwo to jest życie pełnią. To nie tylko uczenie, wychowywanie, ale to, to życie. I właśnie będąc harcerzem pozwala mi to żyć naprawdę pełnią.
Uczestników mamy, myślę, że dwieście pięćdziesiąt, odrobinę ponad.
Mhm. No, no.
Dominuje lubelska, ale to w ogóle nie jest dziwne, nie? Bo jesteśmy na swojej ziemi, więc tutaj mamy z lubelskiej ponad sześćdziesiąt osób.
Mhm.
Nie, pięćdziesiąt osiem czy pięćdziesiąt dziewięć, jakoś tak. Druga, z tego co pamiętam pod względem liczebności, jest mazowiecka albo małopolska. No generalnie to jest topka, tak? Te dwie.
Nie wiem.
Potem to już się stopniowo, nie wiadomo, że im dalej jakieś tam Kresy, Pomorze i tak dalej, to jest mniej osób, nie? Są chorągwie, z których przyjechało siedem i osiem osób, zresztą nie ma się co dziwić, jak przy, miało, mieli przejechać siedemset kilometrów, nie? Ale na przykład z Wrocławia chłopaki jest ekipa, która przyleciała samolotami, nie? Udało im się złapać na tyle tanie, tanie loty, że cztery dychy w jedną stronę, no to po co tłuc się busem, skoro mogą to zrobić samolotem?
Mm.
Ścisła komenda to jest siedem czy osiem osób, jakoś tak. To są osoby, które są mianowane i oni tworzą sobie swoje zespoły. Tak naprawdę takiej ludzi, których można nazwać komendą, organizatorami jest, myślę, nie wiem, trzydzieści czterdzieści osób i to już wliczając obsługę, czyli wędrowników, którzy pomagają tutaj przy wynieś, przynieś, pozamiataj, podłącz prąd, wszystkie tego typu rzeczy, wliczając w to dziewczyny z kawiarenki, wliczając w to dziewczyny z biura, tego typu rzeczy.
Chcę dziękować Warszawie za Polskę, chcę dziękować powstańcom za krew, a że jestem potomkiem Kresowian, śpiewam w niebo, niech płynie mój śpiew, niech usłyszą go dzieci Warszawy, dzielna młodzież z harcerskich szeregów, Kolumbowie, Akowcy i wszyscy, co służyli ojczyźnie i Bogu.
Dzieliliśmy się naszymi doświadczeniami z życia małżeńskiego, rodzinnego, z wychowania dzieci w stosunku do osób, które na co dzień również organizują pracę grup młodzieży, a szczególnie chłopców. Wychowanie chłopców na prawdziwych mężczyzn jest teraz bardzo potrzebnym zadaniem i jest też wspaniałą przygodą zarówno dla rodziców, jak i dla instruktorów harcerskich. Życzymy wszystkim uczestnikom tegorocznego złazu, żeby podjęli i wprowadzili w życie te wszystkie rzeczy, o których na tym spotkaniu mówiliśmy, i mogli się cieszyć owocami swej pracy.
Ja myślę, że powinniście za wszelką cenę bronić swojego dziedzictwa, którym między innymi jest takie dążenie do wolności wyrażone w dziesiątym punkcie prawa harcerskiego, między innymi w abstynencji, ale być może potrzebne jest pogłębienie takie na współczesne czasy rozumienia tego, czyli jak to proponować, jakie są uwarunkowania na przykład socjologiczne, psychologiczne tego współczesne i można powiedzieć, że to trzeba tą abstynencję poddać takiemu liftingowi. I ja widziałem, że jest gotowość do tego, żeby nie rezygnując z tej zasady, stanowczo jej broniąc, jednocześnie w sposób bardziej czytelny ją proponować, lepiej ją rozumieć, rozumieć kontekst, w którym ona staje się konstruktywna, a nie na przykład jakaś destrukcyjna.